Witam serdecznie. Dzisiaj właśnie z innego miejsca. Słuchajcie, nagranie dla Was takie sześciominutowe. I jest to sześciominutowe nagranie ćwiczenia Ewy Chodakowskiej. Mam nadzieję, że będziecie mieć fajny czas. Przede wszystkim pamiętajcie, że cel tych ćwiczeń to jest to, że chciałabym, żebyście weszli w taki stan właśnie uwielbienia, czyli ja tutaj podczas ćwiczeń nie mówię za dużo i przyczyna tego jest taka, że ja chciałabym, żebyście naprawdę słuchali słów i ćwiczyli. Za każdym razem pamiętaj, technika jest najważniejsza, także ja proszę, żeby sprawdzić um, ćwiczenie, czy wykonujesz je technicznie. Zapraszam Cię do ćwiczeń. Będziemy tylko mieć trzy ćwiczenia, a tak naprawdę to dwa. trzydzieści sekund każde ćwiczenie i dziesięć, dziesięć sekund przerwy. Wykonamy to trzy razy. sześć minut. Jeśli będziesz wykonywał to codziennie, tylko sześć minut, uwierz mi, to wystarczy, aczkolwiek możesz sobie właśnie dobrać kilka wideo i wykonać cały trening półgodzinny lub czterdziestopięciominutowy. Zapraszam.
Cel tych filmów to uwielbienie, a ćwiczenia to tylko dodatek. Uważam, że we wszystkim, co robimy, powinniśmy mieć obecność naszego Pana Jezusa Chrystusa. Zaczniemy od dobrej nowiny, jak zawsze. Później przedstawię Wam krótki fragment z Biblii i zachęcam do medytacji nad nim. I zakończymy modlitwą. Dzisiejszy dzień może nie być idealny, ale nadal możesz mieć ze sobą doskonałe nastawienie. Możesz być wdzięczny za pełnię Boga w swoim sercu i życiu. Bądź dziś łaskawy dla siebie i dla innych. Bycie córką Wszechmogącego daje nam dostęp do tego błogosławionego uczucia wdzięku i piękna każdego dnia, nawet w zwyczajnych lub trudnych okolicznościach. Miłość Boga jest tak pełna, a Jego łaska tak nieograniczona, że kiedy Jego duch żyje w nas, nawet przebita opona może wydawać się błogosławieństwem. Nasz status ukochanych córek Króla gwarantuje Jego nieskończoną łaskę. Musimy tylko to wziąć. Słowo na dziś pochodzi z Ewangelii Jana jeden szesnaście. Z Jego bogactwa wszyscy otrzymaliśmy wiele łask.
Duchu Pański na mnie stąp, Duchu Pański na mnie stąp, abym dziś wyznała, że tylko Jezus Panem jest, moim Panem jest. Duchu Pański na mnie stąp, Duchu Pański na mnie stąp, abym dziś wyznała, że tylko Jezus Panem jest, moim Panem jest. Dotknij mnie, przemień mnie, z ciała serce daj. Dotknij mnie, przemień mnie, ducha swego daj. Dotknij mnie, przemień mnie, z ciała serce daj. Dotknij mnie, przemień mnie, ducha swego daj. Duchu Pański na mnie stąp, Duchu Pański na mnie stąp, abym dziś wyznała, że tylko Jezus Panem jest, moim Panem jest.
Duchu Pański na mnie stąp, Duchu Pański na mnie stąp, abym dzisiaj wyznał, że tylko Jezus Panem jest, moim Panem jest.
Dotknij mnie, przemień mnie, z ciała serce daj. Dotknij mnie, przemień mnie, ducha swego daj. Dotknij mnie, przemień mnie, z ciała serce daj. Dotknij mnie, przemień mnie, ducha swego daj.
Dotknij nas, przemień nas, z ciała serce daj. Dotknij nas, przemień nas, ducha swego daj. Dotknij nas, przemień nas, z ciała serce daj. Dotknij nas, przemień nas, ducha swego daj.
Modlitwa. Panie, dziękuję Ci, że każdego dnia noszę ze sobą Twoją łaskę. Dziękuję, że nawet jeśli dzisiejszy dzień nie jest doskonały, to Twoja miłość do mnie jest. Boże, modlę się o Twoją łaskę, aby napełniła moje serce. Kiedy myślę o różnych wydarzeniach, które wydarzyły się w ciągu dnia, modlę się, abym wiedziała, że z miłością prowadziłeś mnie przez nie. Czy widzisz, jak łaska Boża spływa na Ciebie dzisiaj? Podziękuj Mu za to. Amen.